Over the past year or two, there have been profound changes in NATO.
W ciągu ostatniego roku lub dwóch nastąpiły głębokie zmiany w NATO. Mamy nowe plany wojenne po raz pierwszy od 35 lat.
We have new war plans for the first time in 35 years.
Mamy nowe modele sił i gotowości.
We have new force and readiness models.
W ostatnich latach dla Rosji Morze Bałtyckie stało się swoistym punktem zapalnym, zresztą na Kremlu od lat, także obwodzie królewieckim, mówi się w tonie, który powinien być sygnałem alarmowym dla całej Europy. Putin już nie raz dawał wyraźne sygnały, że ta eksklawa musi być ostatecznie w pełni zintegrowana z rosyjskim społeczeństwem i gospodarką, co przez to rozumieć możecie się tylko domyślać. Oskarżał m.in. Polskę i Unię, że blokują dostępu do europejskich terytoriów obywatelom Rosji. Groził również państwom skandynawskim, gdy te zdecydowały się o przystąpieniu do Sojuszu Północnoatlantyckiego. Natomiast sam obwód królewiecki stał się dla rosyjskiej propagandy symbolem rzekomego oblężenia, gdzie każdy kontakt między eksklawą a Rosją kontynentalną wymaga omijania państw NATO lub Unii Europejskiej.
Чтобы Калининградская область была органично вписана в жизнь всей страны, чтобы она чувствовала, что
Aby obwód kaliningradzki był w sposób naturalny i harmonijny włączony w życie całego kraju i czuł, że stanowi integralną część wielkiego państwa, trzeba zrobić wszystko, by nie istniały żadne bariery w swobodnym przemieszczaniu się ludzi.
она является частью большого государства. Нужно сделать все для того, чтобы не было барьеров передвижения людей, создавать условия для экономического развития, естественного экономического развития как части экономического комплекса всей Российской Федерации.
Należy tworzyć warunki do rozwoju gospodarczego, do naturalnego rozwoju jako elementu całościowego kompleksu gospodarczego całej Federacji Rosyjskiej.
Kreml wciąż próbuje terroryzować Europę, wskazując palcem kolejnych wrogów. Akcje dywersyjne w Polsce to równie poważny problem w państwach bałtyckich, jak i skandynawskich. A wschodniej i północnej flance NATO narasta presja. Rosja prowadzi operacje hybrydowe od sabotaży infrastruktury przez cyberataki po testowanie obrony powietrznej praktycznie wszystkich państw w rejonie Morza Bałtyckiego. Bałtowie, Skandynawowie i my Polacy nie traktujemy już tego tylko jako incydentów. Dla nas wszystkich to element większego planu, który może przerodzić się w najpoważniejszy konflikt w Europie od czasów II wojny światowej. Zapraszam na dzisiejszy reportaż. Patrząc na to, co dzieje się za naszą wschodnią granicą, nie trudno dojść do wniosku, że przyszłość bywa mniej przewidywalna, niż byśmy sobie tego życzyli. Tak samo jest z publicznym systemem emerytalnym. Demografia i rosnąca presja na finanse publiczne sprawiają, że dziś nikt uczciwie nie przyzna, na jak wysokie świadczenia możemy liczyć za kilka dekad. Ja nie zamierzam czekać bezczynnie, dlatego sam odkładam na swoją emeryturę, korzystając z IKE oraz IKZE w XTB. Oba konta pozwalają mi inwestować długoterminowo na własnych zasadach, a po spełnieniu warunków ustawowych Także z ulgami podatkowymi. W XTB mam szeroki wybór instrumentów, więc mogę poukładać swoje inwestycje tak, jak mi to pasuje. A 0% prowizji do 100 tysięcy euro obrotu miesięcznie przy inwestowaniu w akcje i ETF-y pozwala mi w jeszcze bardziej efektywny sposób budować kapitał na przyszłość. Sprawdźcie proszę aktualne limity wpłat na IKE i IKZE w linku w opisie. Pamiętajcie, jeśli nie wykorzystacie ich do końca 2025 roku, przepadną bezpowrotnie. I najważniejsze, każda inwestycja, także w ramach IKE czy IKZE, wiąże się z ryzykiem, w tym możliwością utraty części zainwestowanego kapitału. Dlatego inwestujcie rozważnie, moi drodzy. A teraz zapraszam na dzisiejszy materiał. Kraje bałtyckie, Dawid przeciwko Goliatowi. Putin doskonale zdaje sobie sprawę z tego, że w przypadku wejścia w konflikt z NATO, miękkim podbrzuszem Sojuszu Północnoatlantyckiego są kraje bałtyckie, których populacja jest kilka razy mniejsza niż Polski czy Ukrainy i tym samym ich siły zbrojne są także znacznie słabsze, więc państwa te byłyby raczej łatwym celem, chociażby z powodu bliskości Petersburga, gdzie znajdują się bazy wojskowe i ważne dowództwa rosyjskich sił zbrojnych, w tym siedziba dowództwa Zachodniego Okręgu Wojskowego. W najgorszym położeniu wydaje się być jednak Litwa, która z jednej strony ma obwód królewiecki z populacją Rosjan sięgającą miliona, a na dodatek ten obszar charakteryzuje się tym, iż jest wyjątkowo zmilitaryzowaną częścią Europy. Na domiar złego, po drugiej stronie Białoruś, dziś całkowicie podporządkowana Kremlowi, gotowa udostępnić własne terytorium rosyjskim wojskom, a nawet zaangażować się w ewentualny konflikt. Litwa więc jako zaledwie 3-milionowy kraj, zdając sobie sprawę doskonale z tego, że Rosja Putina jest nieprzewidywalna w swych imperialnych zapędach, przyspiesza, szkoli, mobilizuje i buduje obronę, której skala jeszcze kilka lat temu wydawałaby się mocno przesadzona. Ale Litwini wiedzą, że zanim pojawi się pomoc sojuszników, to oni sami będą musieli wytrzymać pierwsze godziny, a może dni i zrobić wszystko, by kupić sobie czas. Właśnie dlatego kraje bałtyckie problem rosyjski traktują śmiertelnie poważnie. Ministrowie obrony Estonii, Łotwy i Litwy już w 2024 roku zatwierdzili plan budowy wspólnych obiektów obronnych przy granicy z Białorusią i Rosją. Porozumienie podpisane w Rydze ma na celu stworzenie linii obronnej, która będzie odstraszać zagrożenia militarne i zapewni skuteczną obronę. Estonia planuje budowę 600 bunkrów za 60 milionów euro, natomiast Litwa i Łotwa planują wydać jeszcze więcej. Koszt budowy linii obronnej szacowany jest na 200 do 350 milionów euro. Ta tak zwana linia bałtycka ma w przyszłości być połączona z polską Tarczą Wschód.
W kwietniu 2024 roku siły natowskie zdecydowały się dofinansować kwotą ponad 160 milionów euro rozwój portu wojennego w Lipawie na zachodzie Łotwy, który znacząco wzmocni łotewskie możliwości przyjmowania sił sojuszu. Co może niektórych z nas zaskakiwać, okazuje się również, że łotewski minister obrony Andris Spruds, o czym 24 listopada 2025 roku informowało BBC, opowiada się za tym, by w 2028 roku wojsko rozpoczęło pobór kobiet do tamtejszej armii. Jak stwierdził, powodów takiej decyzji jest wiele, ale najważniejsze z nich to życie obok kraju agresora i to, że Łotwa musi znacząco zwiększyć swoją obronę totalną. W takiej sytuacji obywatele powinni mieć równe prawa i obowiązki w zakresie obrony narodowej i dlatego jako minister popiera pobór na takich zasadach. Trudno więc się dziwić, że po inwazji Rosji na Ukrainę w 2022 roku NATO zgodziło się także na zwiększenie w krajach bałtyckich wielonarodowych grup bojowych. Ponadto w porozumieniu z Niemcami wileńskie władze wyraziły zgodę na rozlokowanie nowej 45. Brygady Pancernej Bundeswehry. Stanowi ona trzon jednostki bojowej, za pomocą której Niemcy na prośbę Litwy zabezpieczają wschodnią flankę NATO w odpowiedzi na zagrożenie rosyjską agresją. A wzmocnienie to wydaje się być dość znaczące, bo chodzi o stacjonowanie prawie 5000 niemieckich żołnierzy, co ewidentnie przyczynia się do znaczącego zwiększenia obecności sojuszu w państwach bałtyckich, których już w 2024 roku, według oficjalnych danych, było około 10 tysięcy. Sojusznicy natowscy zgodzili się także ulepszyć obecną misję Baltic Air Policing, inicjując rotacyjny model obrony powietrznej NATO zabezpieczający przestrzeń powietrzną nad Bałtykiem. W jedności siła. Polska, Litwa, Łotwa i Estonia, podobnie zresztą jak nasza Polska, wyglądały więc jak peryferyjny, niedofinansowany odcinek NATO, miejsce którego Zachód nie traktował priorytetowo, a które Rosja mogła zastraszyć niewielkim kosztem. Dziś ten obraz zdecydowanie runął. Budżety obronne szybują w górę, społeczeństwa wchodzą w mentalność państw frontowych, a armie rosną w tempie, które jeszcze kilka lat temu wydawałoby się nierealne. Kreml, gdzieżby inaczej, doskonale widzi tę zmianę i wie, że najprostszą metodą przetestowania NATO byłby atak na najmniejsze ogniwa sojuszu, czyli państwa bałtyckie. Zwłaszcza że każdy taki ruch w regionie uderza automatycznie również w znienawidzoną przez Putina i jego świtę Polskę.
Polska rozpocznie trzecią wojnę światową? Jeśli chodzi o polskich przywódców, to najwyraźniej liczą oni na to, że pod parasolem ochronnym Organizacji Traktatu Północnoatlantyckiego uda im się stworzyć pewną koalicję. Polacy, zdaje się, cierpliwie czekają na moment, Taki, w którym wystarczyłaby jedna lub dwie głowice bojowe wyposażone w ładunek jądrowy, by zmieść ten rusofobiczny kraj z powierzchni ziemi, aby następnie oderwać dla siebie kawałek terytorium ogarniętego pożarem. Zachodnie terytoria współczesnej Polski to dar Stalina dla Polaków. Nasi przyjaciele w Warszawie o tym zapomnieli, my im przypomnimy. Po prostu obrócić go w pył, ponieważ oni się o to proszą.
Jako jeden z kluczowych elementów logistyki i całej architektury bezpieczeństwa Europy Środkowej. Jeśli Moskwa kiedykolwiek uzna, że Zachód jest wystarczająco podzielony, może spróbować wykorzystać to okno. Dlatego rosyjskie służby i propaganda obserwują nie tylko Bałtów, ale też Polskę, naszą politykę, nasze zdolności wojskowe, a nawet nastroje społeczne, które wciąż poddawane są kolejnym próbom, włącznie z działalnością dezinformacyjną w social mediach oraz coraz śmielszymi atakami dywersyjnymi.
Jesteśmy w miejscu eksplozji niedaleko Garwolina, niedaleko stacji Mika. Eksplozji, która miała najprawdopodobniej na celu wysadzenie pociągu na trasie Warszawa-Dęblin. To jest trasa, która także służy do przewozu uzbrojenia na przykład na Ukrainę. Nie ma niestety wątpliwości, że mamy do czynienia z aktem dywersji. Na szczęście nie doszło do tragedii, ale sprawa jest bardzo poważna. Na miejscu jest policja, CPS, prokuratura, eksperci badają każdy szczegół tej sprawy. Niestety, jak wiemy już w tej chwili, do podobnego zdarzenia mogło dojść również na południowy wschód od tego miejsca, na tej samej trasie kolejowej, gdzie również mieliśmy do czynienia z próbą destabilizacji i zniszczenia infrastruktury kolejowej, która także mogła doprowadzić do katastrofy kolejowej. No, sprawa jest bardzo rozwojowa, trwa badanie, ale rzeczywiście no, niestety nie ulega wątpliwości, że mamy do czynienia z zamierzonym działaniem, z aktem.
Tym bardziej, że to właśnie my staliśmy się liderem remilitaryzacji Europy. Przez lata Stany Zjednoczone dominowały w globalnych wydatkach obronnych, ale w ostatniej dekadzie sytuacja się zmieniła. Polska w przypadku sojuszu natowskiego wysunęła się na pierwsze miejsce pod względem procentowego udziału wydatków na wojsko w PKB. Warszawa otwarcie stawia sobie cel zbudowania największej, najlepiej wyposażonej armii w Europie. I nie jest to tylko polityczna fantazja. To odpowiedź na naszą geografię i naszą trudną historię. Tym bardziej, że graniczymy z Rosją, Białorusią i Ukrainą, która od 2022 roku prowadzi wojnę o swoje przetrwanie. A gdyby Litwa, Łotwa lub Estonia faktycznie zostały zaatakowane, Polski przesmyk suwalski stałby się jedyną drogą lądową NATO do obrony Bałtów. Po 2022 roku Europa obudziła się więc z błogiej geopolitycznej drzemki. Wydatki państw NATO w Europie wzrosły o 18% w 2024 roku, to rekordowy wynik od końca zimnej wojny. Ale Polska poszła o krok dalej, albo nawet kilka kroków dalej. Staliśmy się projektem militarnym na skalę, której dawno nie widzieliśmy na naszym kontynencie. I co ważne, z poparciem społecznym nieporównywalnym z żadnym innym krajem Zachodu. Aż 75% Polaków uważa, że powinniśmy wydawać jeszcze więcej na siły zbrojne, a ponad 1/3 deklaruje gotowość do finansowania wojska kosztem innych świadczeń. To efekt historii, ale też doświadczeń z ostatnich lat, kiedy w 2021 roku Polska stała się celem największego w Europie ataku hybrydowego zorganizowanego przez reżim Aleksandra Łukaszenki. Tysiące migrantów z Iraku, Syrii i Afryki Północnej było ściąganych do Mińska, a następnie kierowanych prosto na naszą granicę pod eskortą białoruskich służb. Polska odpowiedziała mobilizacją kilkunastu tysięcy żołnierzy i funkcjonariuszy oraz decyzją o budowie fizycznej bariery na naszej granicy z Białorusią. To był moment, w którym Moskwa i Mińsk testowały państwo polskie, chcąc wywołać chaos, presję polityczną i spór społeczny. Ale ten egzamin zdaliśmy i wciąż musimy zdawać, mając oczy szeroko otwarte, bo od tego może zależeć nasza przyszłość. Putin przekonał się, że zamiast chaosu Polska wyciąga wnioski i właśnie tak narodziła się koncepcja wschodniej tarczy, czyli największego projektu umocnienia granic w Europie od czasów zimnej wojny. Fortyfikacje, zapory przeciwpancerne, bunkry, pola minowe i specjalne pasy ochronne budowane są dziś wzdłuż granic z Rosją i Białorusią. Nasza Polska przygotowuje się na scenariusz, w którym pierwszy etap konfliktu to właśnie walka o utrzymanie przesmyku suwalskiego. Równolegle trwa wielkie rozbudowywanie armii. W 2022 roku Wojsko Polskie miało około 120 tysięcy żołnierzy. Na początku 2025 już 200 tysięcy. Celem jest 300 tysięcy w najbliższych latach, ale premier Donald Tusk nie wyklucza, że liczba ta może wzrosnąć nawet do pół miliona. To byłaby największa armia w Europie Zachodniej i Środkowej razem wziętych. Do tego dochodzi reforma szkolenia wojskowego. Od 2026 roku każdy dorosły mężczyzna przejdzie obowiązkowe szkolenie wojskowe na wzór fińskiego modelu, który daje temu 5-milionowemu krajowi możliwość szybkiej mobilizacji miliona rezerwistów.
Prawie 18 tysięcy osób zgłosiło się do tego projektu w ciągu 2 tygodni. Bardzo dobry wynik. Szacowaliśmy, że taką liczbę osiągniemy po miesiącu, może dłuższym czasie zaangażowania w promocję tego projektu. Dzisiaj na pierwszy dzień szkolenia w całej Polsce w 130 jednostkach swój udział zadeklarowało około 11,5 tysiąca osób.
Polska więc idzie dokładnie tą drogą, by nie polegać wyłącznie na armii zawodowej, lecz stworzyć system obrony totalnej i obyśmy faktycznie, jako obywatele Polski, mieli możliwość obrony własnych rodzin i ojczyzny wtedy, kiedy będzie taka potrzeba. Jednocześnie wzmacniana jest również nasza marynarka wojenna. W ramach programu Orka podjęto decyzję o zakupie szwedzkich okrętów podwodnych. To pierwszy realny krok w odbudowie potencjału morskiego, który od 2 dekad praktycznie nie istniał. Do tego dochodzi obecność wojsk Stanów Zjednoczonych. Ponad 10 tysięcy amerykańskich żołnierzy w Polsce to sygnał, że dla Waszyngtonu jesteśmy dziś kluczowym punktem obrony Europy. Wszystko to tworzy nową wspólną strefę bezpieczeństwa. Polska, Bałtowie i Skandynawowie jednoczą się jako blok obronny przed ewentualną rosyjską agresją. Z wikingami przeciwko współczesnemu carowi. Wojna Rosji z Ukrainą przekształciła Morze Bałtyckie w jeden z najbardziej zapalnych regionów świata. Rok 2025. Wtargnięcie bezzałogowców w przestrzeń powietrzną Polski na skalę dotychczas niespotykaną.
Nie odnotowaliśmy żadnych ofiar. Oczywiście trwają poszukiwania szczątków zestrzelonych dronów. Powoli otwieramy lotniska. Zamknięcie lotnisk nie było spowodowane zagrożeniem atakiem na lotniska, ale było wymuszone sytuacją ze względu na potrzeby operacyjne naszych lotników.
Drony obserwowane nad Kopenhagą, Norwegią i Szwecją, agresywne manewry rosyjskiej floty bałtyckiej, sabotaże podmorskiej infrastruktury energetycznej i telekomunikacyjnej. To wszystko nie są incydenty. To rosyjska strategia zastraszania całego regionu, który po 2022 roku stał się dla Kremla problemem. Bałtyk przestał być rosyjskim jeziorem, stał się prawie całkowicie natowski. Właśnie dlatego NATO uruchomiło misję Baltic Sentry. Stały system monitoringu powietrznego, morskiego i podwodnego w regionie. To odpowiedź na rosnącą hybrydową aktywność Rosji i krok, który nie byłby możliwy bez jednego z najważniejszych wydarzeń w historii Europy Północnej – wejścia Szwecji i Finlandii do NATO. To zmiana, której nikt jeszcze dekadę temu nie potrafił sobie wyobrazić. Szwecja, kraj, który przez 200 lat był militarnie neutralny, przystąpił do NATO w marcu 2024 roku. To wstrząs geopolityczny, który jest chyba większy niż wejście naszej Polski do sojuszu w 1999, a zarazem efekt jednej brutalnej lekcji, że Rosja rozumie tylko twardą siłę. Jak powiedział szwedzki minister obrony, Kreml rozumie tylko heavy metal. I Szwecja ten heavy metal dziś dostarcza. Sztokholm stał się krajem ramowym NATO dla Finlandii, co oznacza współodpowiedzialność za obronę tego ogromnego, liczącego ponad 1300 km granicy terytorium. Jednocześnie Szwecja wysłała batalion zmechanizowany na Łotwę i przeniosła myśliwce Gripen Do Polski pierwszy raz w historii szwedzkie lotnictwo działa operacyjnie w polskiej przestrzeni powietrznej. To nie tylko pokaz integracji. To sygnał wysłany wprost do Moskwy. Północny front NATO jest jednym organizmem. I żeby Putin zdał sobie sprawę, iż Skandynawowie nie żartują, Szwedzi chcą mieć możliwość uderzeń w głąb Rosji, by taka broń stanowiła element odstraszający Moskwę.
A Szwecja weszła do gry w zakresie broni dalekiego zasięgu, a jej najnowsze ogłoszenie może naprawdę zaniepokoić Władimira Putina.
Sweden has waded into the long-range arena with an announcement that will leave Putin shaking in his boots. This is why Sweden's new weapon terrifies Putin more than NATO.
Nowa broń Szwecji budzi w nim większy strach niż cały NATO. Jak podała agencja Reutera 25 listopada, szwedzkie siły zbrojne uznały, że rząd powinien kupić więcej pocisków manewrujących dalekiego zasięgu, zdolnych do atakowania celów głęboko na terytorium wroga.
According to Reuters in a November 25th report, the Swedish Armed Forces have said that the country's government needs to purchase more long-range cruise missiles that will allow Sweden to hit targets deep within another country's territory.
W tym samym czasie Dania przechodzi największą reformę obronną od połowy XX wieku. Po raz pierwszy kobiety podlegają obowiązkowi stawiania się na kwalifikacji wojskowej, a w razie braku ochotniczek podlegają również poborowi. To odpowiedź nie tylko na Rosję, ale i na spadającą demografię. Dla wielu Dunek to rewolucja mentalna, ale fakt pozostaje faktem. Dania przygotowuje się do świata, w którym każdy obywatel musi być częścią obrony totalnej. Norwegia zrobiła to znacznie wcześniej. To pierwszy kraj w Europie, który już w 2013 roku wprowadził pobór kobiet. Model norweski przez lata był traktowany jako ciekawostka progresywnej polityki społecznej. Dziś jest wzorem przetrwania dla państw przyfrontowych. Zasada jest więc prosta. Wszyscy obywatele niezależnie od płci mają te same obowiązki wobec państwa. W erze wojny hybrydowej i szybkich mobilizacji to nie jest trend ideologiczny, lecz zimna kalkulacja. To nie kwestia polityki, to matematyka przetrwania małych państw graniczących z agresorem. Finlandia jest tu wzorem ekstremalnym. Kraj liczący 5,5 miliona obywateli otrzymuje system, w którym w każdej chwili może powołać milion rezerwistów, czyli około 20% całej swojej populacji. To model obrony totalnej, który sprawia, że jakiekolwiek rosyjskie plany destabilizacji północy są praktycznie skazane na porażkę, co sami Finowie już ruskim jakiś czas temu udowodnili. I to boleśnie. Do tego Finlandia ma jedną z najnowocześniejszych artylerii lądowych w Europie, największe magazyny amunicji na kontynencie i najlepiej przygotowaną infrastrukturę obronną północy. Nam do nich niestety jeszcze daleko. Gdy do NATO weszła Finlandia, Rosja straciła strategiczną przewagę w Arktyce. Gdy dołączyła Szwecja, straciła kontrolę nad Bałtykiem. Dziś Morze Bałtyckie jest otoczone przez NATO prawie w całości. Z rosyjskich wyjść pozostają tylko Petersburg i Kaliningrad. Rosja znalazła się w sytuacji, w której każdy ruch jej floty jest śledzony, a każda próba ingerencji natychmiast interpretowana jako zagrożenie. Dlatego Skandynawia i Bałtyk stały się jednym organizmem bezpieczeństwa. Norwegia pilnuje północy. Finlandia tworzy potężną barierę na wschodzie, mimo swojej rozległej granicy. Szwecja wraz z Polską i naszymi zachodnimi sąsiadami Niemcami Zabezpieczamy Bałtyk. Dania kontroluje wejście do cieśnin duńskich. Razem to wszystko tworzy mur, którego Rosja nie jest w stanie przełamać w prosty sposób.
Morze Bałtyckie staje się faktycznie morzem NATO, co czyni region bałtycko-nordycki znacznie bezpieczniejszym.
Sea now essentially will become a NATO sea, and that makes the entire Baltic Nordic region much, much safer.
Wzmacniamy naszą obecność w krajach bałtyckich i na Bałtyku.
To reinforce our presence in the Baltic region, in the Baltic countries.
Dołączenie Finlandii i Szwecji zmienia również całą geografię, ponieważ zyskujemy dwóch ważnych sojuszników także po zachodniej stronie Bałtyku.
But of course, with both Finland and Sweden into the alliance, the geography really changes, because we now have two important allies, then also on the west side of the Baltic Sea.
Prowadzimy ćwiczenia, przygotowujemy się i opracowujemy plany ochrony oraz wzajemnej pomocy.
And we are exercising, we are preparing, we will have plans, of course, to protect Finland and Sweden, but also to help even in a more
I właśnie dlatego Kreml tak intensywnie prowadzi dziś operacje hybrydowe, sabotaż rurociągów, podmorskie drony, zakłócenia GPS, loty duchów w pobliżu infrastruktury energetycznej. Rosja wie, że frontalny atak oznaczałby katastrofę, ale liczy na coś innego, na erozję, strach, chaos. Tyle, że Europa w obliczu rosyjskiej agresji wcale się nie kruszy. Ona się zbroi, integruje i działa razem jak nigdy wcześniej. A to sprawia, że każdy rosyjski ruch w regionie staje się coraz bardziej ryzykowny, a ocena ewentualnej agresji groziłaby Kremlowi prawdziwą katastrofą. I choć Moskwa wciąż próbuje podkopywać tę jedność dronami, sabotażem i propagandą, to jedno jest już jasne. Ta część Europy nie zamierza się cofnąć. Polska, Litwa, Finlandia, Szwecja, Norwegia, Dania. Wszyscy zrozumieli, że bezpieczeństwo nie jest dane raz na zawsze. Trzeba je codziennie wypracowywać, inwestować, modernizować i przede wszystkim budować je razem. Widzimy więc Europę, która nie klęka. Europę, która wraca do swojej siły. Putin chciał zastraszyć Bałtyk. Osiągnął efekt odwrotny. Region stał się najbardziej zmobilizowaną, współpracującą i zdecydowaną częścią NATO. I to, moi drodzy, jest ta najważniejsza myśl, z którą chcę was zostawić. Nie żyjmy w czasach strachu. Żyjmy w czasach integracji. Przebudzenia, bo przebudzona Europa to coś, czego Kreml naprawdę się boi. Tyle na dziś, moi mili. Jeśli ten reportaż wam się podobał, zostawcie proszę suba, łapkę w górę. Wspierajcie nas zakupami w naszym sklepie, subskrypcją plus, super podziękowaniami, albo podbiciem tego filmu, jeśli posiadacie taką możliwość w waszym YouTubie, żeby zwiększyć oczywiście jego zasięg. Z góry bardzo dziękujemy i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!